Jak jadę w podróż, to nigdy nie zapominam o Paratrex. Dlaczego? Dlatego, że ma niesamowite składniki, które tworzą środowisko w Twoim przewodzie pokarmowym, żeby tam nie rozwinęły się jakieś patogeny, pasożyty. I jak podróżujesz, to często tak jest, że zmieniasz wodę, zmieniasz jedzenie, jedziesz do innych krajów, więc to jest bardzo ważne. I nie musisz brać całej butli. Nie musisz. Absolutnie. Ja sobie po prostu biorę kilka w torebkę taką, bo to wystarczy wziąć po prostu cztery, dwa razy w tygodniu między posiłkami, więc to mi starcza na jakiś miesiąc czy na dwa. I stworzy się środowisko, w którym nie będzie patogenów, nie rozwiną się żadne wirusy niepotrzebne. Będziesz się lepiej czuć, będziesz miał lepsze trawienie i nie będziesz się obawiał jakichś pasożytów. Także proponuję każdemu na podróż, a wakacje zbliżają się, wykupić na detox polska kropka p l Paratrex.